Cześć moi drodzy, dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak będę importował jedną z moich animacji pod tytułem Zabawny Pies, bo mam pliki i mam zrenderowaną animację. Problem w tym, że używałem starego programu, starej wersji programu używałem. Pokażę wam moją starą animację, tylko że ona jest z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i tam są błędy popełnione przy rysowaniu i muszę ją trochę poprawić. Na pewno będę musiał tu parę rzeczy pozmieniać. Nie jest ona najgorsza, ale dzisiaj wam chciałem pokazać, na co powinniście zwrócić uwagę przy imporcie animacji. No nie jest ona aż taka zła. Ale nie, na pewno musiałbym nos poprawić. To jest taka animacja, by mi się szybko renderowała. Dobra. Tu mamy projekt z plikami. Pliki T I F. Inny taki projekt, który mam. W, w nim znajdują się pliki X M L. Je trzeba usunąć, aby program mógł rozpoznać projekt. To samo z katalogiem pencil, ołówek. E, tu, tutaj tak samo muszę usunąć folder z plikami X M L, aby program mógł zaimportować te pliki, bo pokażę wam, co się stanie, jeżeli bym tylko chciał importować ten plik, ale bez konfiguracji, bo jeśli chcemy importować ten plik, a nie skonfiguruję programu, no to już mógłby być problem. Co mi tak okno rozwalił? E, czemu ten program ma taki bałagan? Aha. Nie, bo to okno powinno być do tego dopasowane. Nie wiem, jak zrobić, żeby to okno było do tego, do, bo, bo ja tak zrobiłem, że one są jakby osobno te okno, ale to nie szkodzi. Load scene. Chciałbym wam e, zailustrować, e, co mogłoby się stać, gdybym zaimportował projekt bez konfiguracji.
Właśnie macie taki błąd, dlatego że nie powiedzieliśmy programowi, co musimy zaimportować i mamy puste klatki. Jeśli macie taki problem, to musicie zrobić coś takiego, wyjść z programu, wejść na nowo. Trzeba powiedzieć programowi, co trzeba z-, zaimportować, bo ja chcę mój stary projekt zrenderować do pliku W B M. E, preferencje, custom. Aha, teraz trzeba iść do katalogu. Właściwie mógłbym to zaimportować do katalogu D. Bo możecie skopiować do innej partycji. Na przykład ta partycja dotyczy dysku W D Velociraptor. On ma dziesięć tysięcy e, obrotów na minutę. Szybkość głowicy. O nie, muszę tutaj jeszcze raz. Dobra. No chłopie, no dlaczego nie widać? Dam refresh. O, i tutaj on już teraz wie, że tutaj trzeba będzie ustawić e, scenę do tego foldera, ale trzeba wyjść z programu i wejść ponownie. Ten, mm, on już wie, że chodzi o ten folder z tymi plikami. Teraz coś takiego. Plik, file, e, Project Management, New Project. I trzeba zaznaczyć to, dołączyć pliki, append to z angielsku dołącz, e, Dosia, Dosia, e, pies dwa tysiące, dwa tysiące dwadzieścia cztery update. Ja muszę zrenderować animację. Jestem ciekaw, jak szybko będzie mi się renderowała do pliku, do formatu W B M. Dobra, zabawny pies. Nie wiem, już kiedyś robiłem tutorial, ale wam pokazuję jeszcze raz. No bo chcę renderować mój projekt e, do innego formatu. Bo kiedyś jak renderowałem animację, to zajmował długo.
Holender, nie powiększyłem okna, abyście mogli dokładnie widzieć. No i to jest coś takiego. E, daję sobie coś takiego. E, New F X. Mamy background. E, color card. E, to jest ważne, że mam renderować tło F X editor i ustawiamy sobie kolor na biały. Ja chcę do formatu WebM renderować e, tą animację. Bo to jest najnowsza, to jest stara animacja, ale mam teraz lepszy program. Ojej, dlaczego mi tu widać takie dziwne białe tło? Coś tu mi nie gra, moi drodzy. Nie, bo tu mi linię, jakąś taką brzydką linię mi widać. Muszę sprawdzić, czy czegoś nie namieszałem. Ale dziwnie. Czekajcie, aha, muszę yy, warstwę przesunąć. Nie wiem, co, co ja tu namieszałem? Ojej, co ja tu namieszałem? Czekajcie chwilę, bo ja tutaj coś namieszałem i bardzo mnie to denerwuje. Holender, ale namieszałem. Dobra, bo jeszcze sprawdzę, czy się wszystko zgadza. Jest dobra przeźroczystość. No nie, no co ja namieszałem? No faktycznie, coś tu nie gra. Coś tu namieszałem nie tak. Najbardziej mnie denerwuje ta linia. Poczekajcie chwilę. Bo muszę, będę musiał chyba tutaj dokonać korekty. Dobra, zawsze można to poprawić. To nie szkodzi, że pies jest za trawą.
Zawsze można to poprawić. Nie wiem, coś mi przy imporcie nie wyszło, bo pies powinien być jakby schowany za trawą, ale na szczęście można to poprawić. Dobra, mniejsza z tym, już pokazuję, to następnie trzeba zapisać całkiem projekt i mamy coś takiego <clears throat> Render Output Settings M P cztery i WebM format. I dobra, ilość procesorów wszystkie. I OpenToonz pamięta co i jak. Import, export, o, mamy to zaznaczone. Wielowątkowość, jak macie kodek F F M E G, bardzo ważne. Mamy tutaj wielowątkowość, także nasza animacja powinna się renderować szybko. Mm. Klatka siedemdziesiąta siódma. E, Color Space Gamma. Gamma, można sobie ustawić jeden przecinek cztery. To powoduje, że będzie nasza animacja jaśniejsza. Dobra, ja sobie muszę to zaznaczyć, do jakiego katalogu chcemy renderować. Najlepiej e, tutaj, do, do katalogu D naprzód i, i chwila prawdy. Trochę i tak będą błędy, bo muszę trawę wymazać. Teraz sprawdzam. O, ja nie nazwałem tego tak. Nie, no nie, no kurde, nie nazwałem tego tak, jak powinienem. Muszę nazwać tu tą animację inaczej. Muszę sprawdzić, moi drodzy, jak duży rozmiar ma ta animacja. No dobra, mamy WebM format. Animacja waży tylko trzydzieści sześć megabajtów i mamy, jest ona trochę jaśniejsza, bo ustawiłem większą gammę. Kurczę, trzeba będzie trochę tu popracować. Holender, nieładnie to trochę wygląda. Coś tu trochę namieszałem w tej imporcie animacji. Nie, animacja wygląda ok. Tylko ja muszę parę rzeczy popracować, parę rzeczy dopracować. dwa tysiące dwadzieścia cztery update. Ga-, gammę sobie zmniejszę jeden na jeden, a teraz sobie zrenderuję animację tutaj.
E, tutaj nie wiem, o co chodzi z wielkością render tile, to jest jakby powierzchnię kafelek renderu, ale ja nie chcę tutaj tym nic grzebać, bo muszę sprawdzić, po co ta opcja jest i dlaczego. Dobra, renderuję. Widzicie, jaka różnica? E, nie mogę się doczekać, kiedy e, będę mógł odebrać mój szesnastordzeniowy procesor, bo wtedy animacja będzie renderowała się dużo szybciej. Dość długo pracowałem, moi drodzy, nad tą animacją. Animacja została zrenderowana tutaj. O, tutaj już jest lepsza barwa, bo ustawię niższą gamę. Muszę tutaj tą trawę wymazać. Nie, dobrze mam to namalowane, ale problem w tym, że będę musiał efekty specjalnie trochę bardziej ustawić. Animacja jest dość długa. Dobra, pokażę ją wam. To znaczy, nie jest to aż taka rewelacyjna animacja, ale nie najgorsza. Dawno temu ją robiłem. O, prawie trzy lata temu, moi drodzy. O, tutaj są błędy. Rysowanie włosów. Tutaj będę musiał to poprawić. No to jest stara animacja. To trzeba będzie parę rzeczy zrobić i poprawić. No. Zawsze można wrócić do i poprawić taką animację i ją ulepszyć. Trochę mi to zajęło, trochę mi to, moi drodzy, zajęło, ale warto było, bo animacja jest super. Aha, zapomniałem sprawdzić. Animacja waży trzydzieści osiem megabajtów, ale rendering nie trwał, moi drodzy, długo. Życzę wam miłego dnia.